Dzień dobry. Dzisiaj powiemy sobie trochę o działalności gospodarczej i przede wszystkim zwracam się w tym filmiku do osób, które tą działalność prowadzą. Parę słów o składce do zusu. W tym roku oczywiście znowu poszła do góry, aż o sto czternaście złotych z groszami. No niestety nie mamy na to wpływu, składka rośnie co roku. Natomiast najważniejsze dla mnie i kluczowe jest to, że składka ta niestety nam niczego nie zabezpiecza. Pod tym kątem, że jeżeli byśmy na przykład byli trzydzieści dni na zwolnieniu lekarskim, to dostaniemy około tysiąca złotych. To absolutnie nam niczego nie zabezpiecza. To samo, jeżeli by się nam tak zdarzyło, że na rentę chorobową trafimy jeszcze będąc w wieku przedemerytalnym. Też nam to nic nie daje. Emerytura sama też śmiesznie niska dla osób prowadzących działalność gospodarczą, no szczególnie jeżeli ktoś tą działalność przez całe bądź większość życia prowadził, tak? Pytacie mnie czasem Państwo, czy jest sens płacić na przykład tą składkę do zusu podwójnie, no bo wtedy większe świadczenia. Ja stwierdzam, że nie. Chociażby dlatego, że poszczególnych składników nie da rady oddzielić, tak? Jeżeli już płacimy tą składkę wyższą, to za wszystkie składniki, jakie są zawarte, łącznie też ze zdrowotnym. I teraz płacenie składki zdrowotnej razy dwa kompletnie mija się z celem, dlatego że niczego więcej dzięki temu nie uzyskamy. Takie same świadczenia będą nam przysługiwały jak na tej minimalnej, więc to nie ma kompletnie sensu, to jest wrzucanie pieniędzy w błoto. Co za tym zrobić? No, zachęcam zawsze do tego, żeby inwestować prywatnie w różne rzeczy i zabezpieczać się. Ja sobie przygotowałam taki przykład, jak można zabezpieczyć się zamiast płacenia na przykład kolejnych tysiąc czterysta złotych miesięcznie, tak? No bo to by była składka zusowska razy dwa. No to możemy zrobić sobie porządną polisę na życie, w której jest też zawarte ubezpieczenie od nieszczęśliwych wypadków na spore kwoty, żeby to faktycznie zabezpieczało. Dodatkowo, żeby były jakieś poważne choroby, które też na dłuższy czas wyłączają nas z aktywności zawodowej. Do tego jakaś inwestycja, powiedzmy pięćset złotych miesięcznie regularnie wpłacane. Do tego ja proponuję dołożyć I K Z E na przykład, bo to jest taki fajny instrument, który nam daje jeszcze zwrot z podatku. Jak się wpłaci tą pełną kwotę maksymalną, no to w tym roku jest ponad sześć tysięcy dwieście. Zyskujemy wtedy tysiąc złotych zwrotu z podatku.
Do tego, gdybyśmy dołożyli jeszcze jakąś taką inwestycję jednorazową raz w roku na jakieś tam dziesięć tysięcy na przykład, to daje nam faktyczne zabezpieczenie. Jestem w stanie Państwu to policzyć, ile zyskacie i jakie kwoty będziecie mieć na koniec, bo to wszystko jest do wyliczenia. Oczywiście to, co tu napisałam, no to jakiś tam hipotetyczny przykład, który daje nam łącznie tysiąc pięćdziesiąt złotych miesięcznie, czyli mniej niż te, ta składka zusowska razy dwa. A naprawdę dużo, dużo bezpieczniej byście się czuli. Jestem zawsze za tym, żeby indywidualnie podchodzić do wszystkiego i oczywiście nie twierdzę, że każdemu z Państwa jest takie zabezpieczenie potrzebne na te tysiąc złotych miesięcznie, tak? Czasem można znaleźć coś za połowę z tego i też całkiem dobre warunki. No wszystko zależy, czy macie rodzinę na utrzymaniu, czy nie, w jakim jesteście wieku, ile zarabiacie i tak dalej. Ale generalnie rzecz biorąc, ktoś, kto jest na działalności gospodarczej, przyzwyczajony jest zazwyczaj do obracania dużo większą gotówką niż jakieś minimum. Natomiast składkę płaci od sześćdziesięciu procent średniej krajowej. I żeby było jeszcze bardziej niesprawiedliwe, to świadczenia mamy jeszcze niższe niż to, co płacimy, więc no niestety musimy sami pomyśleć o sobie, bo skoro no nie mamy tego odgórnie zapewnionego, to, to pozostaje nam tylko wziąć to we własne ręce, do czego zachęcam. Oczywiście mam takie rozwiązania w biurze i serdecznie zapraszam do korzystania. Od dwudziestu lat klientom takie rozwiązania proponuję i, i, i ci, co skorzystali, są na pewno zadowoleni. Także zachęcam i proszę tak o lajki, jeżeli mnie oglądacie na Facebooku, o subskrypcję, jeżeli jesteśmy w tej chwili na YouTubie oglądani, bo wtedy większej osób ma szansę obejrzeć. Kłaniam się ślicznie, do widzenia.